Siema, z tej strony Domur. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdobywać dobre bronie już na początku gry, czyli w naszej pierwszej początkowej lokacji, jaką jest Old Villedor. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak znaleźć fajne bronie na początek, tak abyście mogli sobie ułatwić rozgrywkę dzięki właśnie tym broniom. Także zapraszam do oglądania. Okej, widzowie, także jesteśmy przy pierwszej lokacji, którą dla Was przygotowałem. Znajdują się te bronie w specjalnych kontenerach. I pierwszą lokacją jest właśnie ta obok konwoju wojskowego. Tutaj macie też wiatrak, jak coś, więc myślę, że powinno Wam pójść łatwo, żeby to zlokalizować. No i tutaj schodzimy sobie do takiego kontenera i jedyne, co musimy zrobić, to otworzyć te drzwi kluczem GRE, który dostajemy już na samym początku gry. No i jakbyście właśnie chcieli zobaczyć, jakie bronie tutaj dostajemy, no to są to oczywiście bronie artefaktyczne, czyli bronie, które są naprawdę na początku gry dobre, gdyż mają dużo wytrzymałości i całkiem sporo obrażenia. Kolejną lokacją jest właśnie bardzo blisko miejsce wiatraku. Tutaj mamy pokazane na mapie, gdzie to dokładnie się znajduje. To też jest przy konwoju wojskowym, ale jest to odgrodzone z dwóch stron, no i znajduje się to tutaj dokładniej. Schodzimy sobie na przykład z takiego wiatraka, jeżeli mamy go odblokowanego, no i jedyne, co musimy zrobić, to tutaj pozbyć się akurat zarażonych, bo mogą nam trochę przeszkadzać. No i tu mamy właśnie kontener, do którego musimy wejść. Używamy klucza, no i jak widzicie, powinny tutaj się drzwi otworzyć i macie tutaj swoje bronie. Dlaczego ja ich nie mam tutaj? Ponieważ ja już tutaj kiedyś byłem i zebrałem te bronie wcześniej, przed nagraniem tego odcinka. No i niestety one się nie odnawiają, więc kolejną lokacją, która już tutaj jest na mapie, to trzeci kontener, w którym właśnie będą też nasze bronie. Znajduje się on blisko anomalii GRE, jak widzicie tutaj na mapie, więc tutaj myślę, że też raczej nie powinno być problemów ze znalezieniem tego. Jest około basenu, tego z DLC, więc też raczej będzie łatwo go znaleźć. No i tutaj, jak widzicie, mamy nasze bronie plus skrzynka, którą też warto otworzyć. No i tutaj też wspomagacz odporności, wojskowa apteczka, bardzo dobre rzeczy. Kolejna lokalizacja znajduje się przy szpitalu GRE, w trochę bardziej oddalonym od nas regionie, chociaż nadal w Old Villedor. No i tutaj jesteśmy przy właśnie tym szpitalu, to znajduje się tutaj na ulicy za tym szpitalem. No i mamy znowu tutaj ten nasz kontener, także wchodzimy, otwieramy kluczem, no i jak widzicie po raz kolejny mamy nasze bronie i podnosimy je sobie. Więc mamy jeszcze tutaj skrzynkę, tak jak właściwie w każdym pomieszczeniu. No i kolejna lokalizacja znajduje się tutaj przy takich górach, jakby to powiedzieć. No i jest ona przy właśnie krańcu mapy z granicą z chemikaliami. Możecie tutaj pójść już na samym początku gry, więc nie jest to w żaden sposób zablokowane, ale pokazuję wam to, żebyście wiedzieli o tym. No i tutaj przechodzimy sobie dalej. Jak widzicie, mamy tutaj nasz kontener. W tym wypadku ja tutaj zebrałem już przedmioty, ale mamy tutaj też skrzynię i mamy tutaj też właśnie bronię, więc polecam wam sobie podnieść. Dwie skrzynki, myślę, że całkiem dobrze. O, nawet mi się trafiła katana, więc bardzo fajnie. Kolejną lokalizacją, którą tutaj mamy, to kolejny szpital GRE, który znajduje się tutaj w pograniczu między dwoma regionami właśnie. No i tutaj mamy kolejny kontener, do którego sobie wchodzimy i jak widzicie, będziemy tutaj mogli go po raz kolejny otworzyć. Jeszcze taka informacja ode mnie, te bronie się nie odnawiają w żaden sposób, więc jak już raz je zbierzemy, no to niestety nie możemy wrócić po następne, ale myślę, że powinny wam wystarczyć. Kolejna lokalizacja znajduje się przy takim dziwnym, jakby to powiedzieć, to może taka baza wojskowa przypominać trochę. No ale jest koło tutaj wiatraka, myślę, że powinniście znaleźć. Mam tutaj takie worki. Tutaj jak widzicie skoczyłem na nie, ale one mi nie zamortyzowały mi upadku. No i tutaj musiałem sobie wziąć wspomagacza, ale możecie tutaj się też dostać normalnie, bo jak widzicie mamy tutaj otworzone przejście z drugiej strony. No i otwieramy sobie i jak widzicie mamy tutaj po raz kolejny bronię i skrzynkę. No więc tak to się prezentuje. Kolejna lokalizacja, którą dla Was mam, znajduje się tutaj przy bezpiecznej strefie, obok tak zwanego parkingu podziemnego. No i tutaj mamy właśnie tutaj tą lokalizację na mapie. Teraz wystarczy, że sobie tylko zejdziemy. No i tutaj nie używamy klucza, tylko wchodzimy górnym wejściem. Dlatego polecam Wam zeskoczyć na ten kontener. No i właśnie otwieramy go sobie za pomocą naszych nóg. Mamy tutaj, jak widzicie, dużo więcej trochę rzeczy, bo mamy i broń, i apteczki, nawet mamy pojemnik z inhibitorami, więc jeżeli ktoś nie był tutaj wcześniej i go nie podniósł, to jak widzicie, tutaj możecie sobie to nadrobić. No i oczywiście skrzyneczka jak zawsze. Kolejną to już lokalizacją, która znajduje się tutaj W początkowym regionie blisko bazaru i anomalii GRE jest właśnie kolejny kontener. No i tutaj znajdujemy sobie też nasze brońki, które czekają tylko na to, abyśmy je sobie wzięli, więc otwieramy. Niestety ja nie mogę tego zrobić, bo są przeciwnicy. No ale myślę, że zaraz się ich pozbędziemy tutaj. Nie powinny stanowić żadnego zagrożenia. Tak samo myślę, że i dla Was. No i to są już wszystkie lokacje, więc ja dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.